Cześć, dzisiaj przedstawię Ci listę rzeczy, które trzeba wiedzieć lub należy zrobić, jeżeli chcemy wycenić drewniane stopnie. Będą to informacje, o których często zapominają nasi klienci. Zaczynajmy. Drew-Holz, hurtownia drewna online, sprzedaż hurtowa i detaliczna. Punkt pierwszy to rodzaj konstrukcji. Istnieje wiele rodzajów konstrukcji, od klasycznej konstrukcji betonowej, po wangi, policzki drewniane lub metalowe, aż po na przykład jakieś konstrukcje półkowe, spornikowe. I to właśnie od tego rodzaju konstrukcji zależy, jaki materiał będziemy potrzebować. Czyli punkt drugi, klasa materiału. Na konstrukcję betonową jest przeznaczony materiał o klasie A B lub A C, czyli taki, który jest jednostronnie czysty. Materiał ten z górnej powierzchni będzie bardzo ładny, natomiast od spodu będzie posiadał jakieś wady w postaci sęków, bieli. Nas ta dolna strona nie interesuje, ponieważ będzie ona po prostu ukryta, będzie przytwierdzona do betonu i będzie niewidoczna. Inaczej jest w konstrukcjach, które są samonośne, w takich, które są widoczne od spodu. Wtedy stosujemy materiał klasy A A, czyli materiał, który jest obustronnie czysty. Istnieje jeszcze materiał rustykalny, rustyk, który jest po prostu sękaty i go stosujemy zarówno na konstrukc-, na konstrukcjach betonowych, jak i na konstrukcjach samonośnych. Tutaj po prostu chodzi o taki styl takiej chaty. Punkt numer trzeci, czyli gatunek drewna. Do najbardziej popularnych gatunków drewna, z których wykonywane są schody, będą należały dąb oraz jesion. Oczywiście są też inne gatunki, takie jak orzech włoski, buk albo na przykład miękka sosna, którą możemy zastosować na schody, które są przeznaczone na na przykład strych, czyli takie schody, które są dosyć mało użytkowane. Według mnie doskonałymi gatunkami drewna, które sprawdzą się na drewniane schody, będą dąb oraz jesion. Są to bardzo twarde gatunki, mają wysoką odporność na ścieralność oraz ich parametry mechaniczne są na naprawdę wysokim poziomie. Dlatego są też tak bardzo popularne. Głównymi różni-, różnicami, jeżeli chodzi o te gatunki, będą cena oraz estetyka, czyli mówimy tutaj o kolorze i rysunku drewna. Dlatego tak ważne jest, aby zastanowić się, jaki rodzaj, gatunek drewna chcemy zastosować do naszego domu, żeby to po prostu wszystko współgrało z resztą pomieszczeń. Punkt numer czwarty to rodzaj podstopnia. Na podstopień możemy zastosować wiele różnych rozwiązań, od drewna litego po płytę M D F czy sklejkę. Dodatkowo możemy zastosować kafle, jakieś panele lub po prostu tynki. Możemy też nie stosować nic, na przykład w takich konstrukcjach ażurowych. Oczywiście rodzaj podstopnia wpływa na cenę.
Punkt piąty, czyli wymiary stopni. Oczywiście do takiej wstępnej wyceny potrzebne są wymiary stopni oraz ich ilość. Do takiej pierwszej wstępnej wyceny wystarczą szablony lub rysunki, na których zawrzemy wszystkie wymiary, czyli boki po prostu danej figury. Następnie za pomocą wzoru Herona jesteśmy w stanie policzyć pole danej figury i po prostu wycenić taki materiał. Przy temacie wymiarów warto wspomnieć o takiej rzeczy jak nosek. Czyli tak, tutaj mamy nosek trzy centymetry oraz od przodu również powinien się znajdować nosek trzy centymetry. Tutaj jeszcze dojdzie podstopnica oczywiście. Punkt numer sześć, czyli z której strony widoczny jest stopień. Stopień może być widoczny z prawej strony, z lewej strony bądź wcale, gdy idzie między ściany. W tym punkcie chodzi o to, że warto zastosować w tym miejscu, gdzie stopień jest widoczny, nosek, czyli te trzy centymetry materiału więcej. Punkt siódmy, czyli gdzie jest czoło? Chodzi oczywiście o przednią czołową krawędź stopnia. Ta informacja nie ma znaczenia, jeżeli chodzi o cenę, ale ma znaczenie odnośnie estetyki. Po pierwsze, na stolarni chłopaki dołożą wszelkich starań, żeby przednia krawędź była jak najładniejsza, ale co najważniejsze, to wzdłuż tej czołowej krawędzi odbywa się klejenie stopnia. Jest to dobrze widoczne przy stopniach zabiegowych. Punkt ósmy, czyli kierunek wejścia schodów. Kierunek wejścia schodów oraz numerację ustalamy stojąc na dole i kierując się ku górze. Ta informacja nie ma wpływu na cenę, ale jest ważna, ponieważ mówi nam ona o tym, która krawędź będzie czołowa. I w przypadku, kiedy podamy sprzeczne informacje odnośnie krawędzi czołowej i kierunku wejścia schodów, to doświadczona osoba od razu ten błąd wychwyci i skoryguje, czyli po prostu ustali z nami, która wersja jest poprawna. Punkt dziewiąty, czyli frezowania. Każdy komplet schodów wymaga jakichś obróbek. I w przypadku frezowań będą to na przykład frezy na podstopień, frezy na jakieś paski ledowe albo frezy, które nam zaokrąglą kształt, y, kant naszego stopnia. Oczywiście wszystkie takie obróbki kosztują, dlatego dogadajmy ze stolarzem, z wykonawcą naszych schodów, jakie potrzebujemy usługi. Punkt dziesiąty, czyli zabezpieczenie materiału. Materiał może być w stanie surowym, czyli takim, który jest przygotowany do zabezpieczenia. Mówimy tutaj, że jest już obrobiony, wyfrezowany i przeszlifowany, czyli trzeba na niego nałożyć jakiś lakier lub olej. I to nie byle jaki. Zalecam zawsze zastosować taki preparat, który jest przeznaczony do schodów właśnie, bo wtedy takie lakiery i oleje będą po prostu miały dużo lepszą strukturę i będą one przeznaczone do takich twardych powierzchni i będą miały dużo lepszą odporność na ścieralność. A jeżeli chcesz wycenić swój komplet drewnianych schodów, to zapraszam do kontaktu z naszą hurtownią. Zostawiam wszystkie potrzebne linki w opisie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Cześć!